Pokój Manila to małe pomieszczenie, które rzadko można znaleźć na poziomie zero i często działa jako bezpieczny obszar, w którym wędrowcy spotykają się podczas podróży przez poziomy. Opis. Pokój Manila to odizolowany, kwadratowy pokój o grubych ścianach na poziomie zero, nazwany tak ze względu na unikalny beżowy kolor tapet. Posiada minimalne umeblowanie, które różni się nieznacznie w zależności od wyglądu. Zwykle nie ma tu nic więcej niż stół i krzesło, a także znaleźć tu można od jednego do czterech wyjść. Pokój Manila jest powszechnie używany jako miejsce spotkań wędrowców, ponieważ pomimo zmieniającej się i izolacyjnej natury poziomu zero, pokój Manila zawsze pojawia się w tym samym miejscu dla wszystkich po odkryciu i nie ma takiego samego efektu jak poziom zero, który uniemożliwia wędrowcom spotkanie. Prowadzi to do tego, że wędrowcy wydają się znikać po wejściu do niego. Należy zachować ostrożność, aby unikać wchodzenia tym samym wejściem w tym samym czasie. Anomalie. Oświetlenie w pokoju Manila jest niemal identyczne jak na poziomie zero i generuje ten sam irytujący hałas. Jasność tych świateł jest jednak bardzo różna i wiadomo, że zmienia się w czasie, powodując sporadyczne okresy całkowitej ciemności. W pokoju Manila nigdy nie zaobserwowano standardowych bytów, jednak donoszono o odgłosach pukania i walenia dochodzących ze ścian, co prowadzi niektórych do przekonania, że jeden lub więcej bytów jest tam obecnych. Odgłosy te podobno są najgłośniejsze w okresach, gdy światła są całkowicie wyłączone. Dokumentacja. Pokój Manila jest wykorzystywany do przechowywania dokumentacji M E G, która wyjaśnia zaplecze i dostarcza niezbędnych informacji nowym wędrowcom, z których około trzydzieści sześć procent zgłosiło, że dokumentacja była niezbędna do ucieczki z poziomu zero. Cała dokumentacja jest przechowywana w folderach oznaczonymi insygniami M E G i umieszczona na stole, jeśli ten jest obecny, chociaż dokumenty te czasami znikają wraz z normalnymi zmianami w pomieszczeniu, co wymaga ich zastąpienia, gdy zgłosi się ich braki. Przechowywane tutaj dokumenty obejmują różne tematy, w szczególności no-clipping, przewodnik terenowy po najbardziej powszechnych i niebezpiecznych bytach oraz przewodnik po ważnych poziomach. Przykłady dokumentacji można znaleźć poniżej.
Przykładowa dokumentacja. Najważniejsze poziomy w backroomach. Dokument trzy przez siedem. Poziom zero. Jest to poziom, na którym obecnie się znajdujesz. Unikalną właściwością tego poziomu jest izolujący efekt, który uniemożliwia dwóm wędrowcom widzenie się lub interakcję ze sobą, nawet gdy stoją w tym samym miejscu, a także jego zmienna nieeuklidesowa natura. No clipping, jak opisano wcześniej, jest jedynym bezpiecznym, udokumentowanym sposobem na opuszczenie tego poziomu. Poziom pierwszy. Osiągnięcie tego poziomu powinno być twoim kolejnym celem. Znajduje się tutaj główna baza, która jest jedną z najbezpieczniejszych lokalizacji. Poziom jeden wygląda jak nieskończony magazyn pełen skrzyń z zaopatrzeniem. Poziom drugi. Poziom drugi jest bardziej niebezpieczny niż poprzednie dwa poziomy i ma znacznie ciaśniejsze przestrzenie do pokonania. Ma postać labiryntu tuneli konserwacyjnych i rurociągów, często utrzymujących nieprzyjemnie wysoką temperaturę. Najbezpieczniejszym miejscem na poziomie drugim jest osada znana jako przestrzeń biurowa E L trzy A. Poziom trzeci. Ten poziom jest wyjątkowo niebezpieczny. Często jest to najbardziej niebezpieczny poziom, jaki można napotkać przed osiedleniem się w bezpiecznej społeczności. Poziom trzeci ma postać stacji elektrycznej z wieloma maszynami i odgrodzonymi obszarami. Jego hale często nie mają działającego oświetlenia i czai się w nich wiele bytów. Jest on silnie konkurencyjny ze względu na cenne zasoby i lokalizację w pobliżu bezpieczniejszych poziomów, takich jak poziom czwarty. Wiele z rywalizujących frakcji jest wrogo nastawiona wobec M E G, jak i do ciebie. Poziom czwarty. Poziom czwarty to jeden z najbezpieczniejszych i najbardziej zamieszkanych poziomów w backroomach, mający postać niekończącego się, opuszczonego biura. Znajdziesz tam obfite zapasy wody migdałowej i stosunkowo niewiele wrogich jednostek. Jest to popularne miejsce, w którym ludzie odpoczywają i znajdują schronienie lub osiedlają się i mieszkają na stałe. Level Fun. Poziom zabawa, pomimo swojej nazwy, jest jednym z najniebezpieczniejszych poziomów napotkanych przez M E G. Jest to poziom, z którego pochodzą imprezowicze i przybiera formę nieskończonego kompleksu pomieszczeń pełnych imprezowych dekoracji. Istoty zamieszkujące ten poziom, omówione wcześniej, są niezwykle niebezpieczne i znane są z dewastowania bazy danych w celu nakłonienia wędrowców do zbliżenia się do nich. Wejścia na ten poziom są często otoczone konfetti i imprezowymi upominkami, dzięki czemu można je zidentyfikować i unikać.
Koniec. Ten poziom jest często opisywany jako pułapka. Początkowo wygląda jak pusta biblioteka z terminalami komputerowymi i dużym napisem Koniec jest bliski. Ten poziom tworzy fałszywą rzeczywistość, która ma na celu oszukanie cię, abyś uwierzył, że opuściłeś backroomy, co tylko utrzymuje cię w miejscu i ułatwia podmiotom, które wędrują po poziomie, a mianowicie imprezowiczom, znalezienie cię. Wyjścia z tego poziomu są nieudokumentowane. Jeśli zdecydujesz się opuścić główny obszar, nie zatrzymuj się i szukaj wyjścia. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zachęcam do subskrypcji oraz pozostawienia czegoś po sobie pod tym filmem. Wszystkie przydatne linki znajdziesz w opisie. Jeśli chcesz mnie wesprzeć, tam też znajdziesz linki od tego. A teraz nie zatrzymuję i do usłyszenia w kolejnym materiale.